Korzystanie z polskich producentów jest swoistym patriotyzmem gospodarczym. W momencie, kiedy nasi przedsiębiorcy mają rynek zbytu, mogą inwestować w pracowników, mogą inwestować w innowacyjność, mogą inwestować w nowoczesny park produkcyjny. I to jest nawzajem napędzanie się, napędzanie Orlenu i napędzanie ich. My nie tylko mówimy o patriotyzmie, ale go realizujemy, bo już 85% produktów na naszych stacjach jest od polskich producentów. To bardzo mocno wpłynęło również na rozwój tych 170 polskich producentów, bo taką ilość ich posiadamy. Ich produkcja wzrosła około 9% z ankiety wynika. Mamy z nimi bardzo dobre kontakty i to, co powiedziałem, również oni korzystają z Orlenu i to nie tylko z paliw, bo Orlen wiele produktów produkuje, w związku z tym również korzystają z naszych produktów.
Firma Naturio współpracuje z Orlenem od 2 lat. Właściwie od czasu, kiedy Orlen obrał tą dobrą strategię promowania polskich firm. Jesteśmy bardzo dumni z tej współpracy. Jest to dla nas trampolina do rozwoju naszego biznesu. Dzięki tej współpracy mamy nowe etaty, nasze obroty wzrosły, tym samym dochody i możemy się dalej rozwijać, szukając nowych projektów, pracując wspólnie razem.